Dzień dobry Państwu. Aha. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie na, na, na sesji otwierającej drugi dzień konferencji. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać i porozmawiać na bardzo ważny temat. To jest taki temat, którego nie poruszaliśmy na pierwszej, drugiej czy piątej konferencji, dlatego że to jest problem, którego wówczas na dobrą sprawę nie było, a mam na myśli kwestie związane z dostępem czy wpływem ekranów, urządzeń mobilnych na bezpieczeństwo i na rozwój tych najmłodszych dzieci. Owszem, od lat mówiło się o wpływie tych ekranów tradycyjnych, telewizorów na, na zdrowie i na rozwój dzieci, no ale w kontekście internetu to jest temat stosunkowo nowy i my go podejmujemy w ramach działania centrum, w ramach działania fundacji już od lat. Analizujemy badania, analizujemy rekomendacje i staramy się ten problem nagłaśniać i te kwestie nagłaśniać, nagłaśniać rekomendacje, między innymi w toku kampanii społecznych, programów edukacyjnych. Tak więc te przekazy, które przygotowujemy, będą mi tutaj towarzyszyły podczas tej prezentacji, ale bez dźwięku, tak więc będą tłem, jakąś ilustracją, ale przy okazji być może, jeżeli Państwo ich nie znacie, to będą też jakąś inspiracją. Być może zechcecie się Państwo z nimi zapoznać i je wykorzystać w swojej pracy, bo z naszej perspektywy, i myślę, że to tak faktycznie jest, że ten problem związany z wpływem ekranów na najmłodsze dzieci, no, związany jest między innymi z tym, że nie mamy jako społeczeństwo, ale też przede wszystkim jako rodzice świadomości tego, jak ekrany potrafią być zagrażające, jak potrafią zagrażać rozwojowi, prawidłowemu rozwojowi dziecka. Dlatego musimy te kwestie nagłaśniać, musimy o nich rozmawiać, no ale jednocześnie za tym, za tą świadomością muszą iść, musi iść konkretna zmiana postaw, konkretny kierunek, tak więc o tym dzisiaj porozmawiamy. Um, czyli dlaczego tego problemu nie było, a dlaczego o nim dzisiaj rozmawiamy? Dlatego, że pojawiły się media, pojawiły się urządzenia ekranowe i no, od kilkunastu lat na dobrą sprawę ten problem obserwujemy. My w dwa tysiące czternastym roku zrobiliśmy pierwsze w Polsce badania. Okazało się, że czterdzieści dwa procent dzieci poniżej drugiego roku korzysta z urządzeń ekranowych. Um, siedemdziesiąt pięć procent dzieci w wieku przedszkolnym. Te badania, nie ma ich wiele, ale one są kontynuowane poniekąd, można powiedzieć taką kontynuacją, czy w każdym razie podobne pytania badają na przykład w badaniu Brzdąc w sieci i tam dwa tysiące dwudziesty rok, czyli bardziej aktualny, ponad pięćdziesiąt procent dzieci do drugiego roku życia korzysta z ekranów. Badana jest też motywacja rodziców, dlaczego udostępniamy, rodzice udostępniają dzieciom w tym wieku ekrany. Często jest to właśnie po to, żeby, żeby się zająć sobą, żeby mieć czas dla siebie, ale coraz więcej wiemy też z badań, że, że ten czas dla siebie może być dużą szkodą e, dla dziecka. I nawet w tym dwa tysiące czternastym roku, planując te pierwsze działania na ten temat, opieraliśmy się na hipotezach, opieraliśmy się na pierwszych wynikach badań. Wczoraj słyszeliśmy, że ten proces od pomysłu na badanie do zweryfikowanych wniosków to jest nawet siedem lat i faktycznie nie nadążamy z tym za zmieniającą się rzeczywistością, no ale dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, w takim momencie, że wiemy, że ten wpływ um, um, może być i bywa, często jest negatywny, między innymi e, negatywny, jeżeli chodzi o rozwój e, e, mózgu. No, koniec końców, jeżeli mówimy o tych pierwszych pięciu latach, to jest najintensywniejszy rozwój mózgu. Tak więc wszystkie te kwestie społeczne, poznawcze, emocjonalne, pierwsze doświadczenia, pierwsze kontakty, relacje z rodzicami, z najbliższym otoczeniem, to wszystko jest kluczowe dla rozwoju dziecka, wszystko jest kluczowe dla kolejnych faz dzieciństwa, ale też koniec końców wpływa na dorosłość i na całe życie człowieka. Natomiast wiemy coraz więcej o tym, jak, jak negatywny mogą mieć tutaj wpływ ekrany, szczególnie taki intensywny kontakt, szczególnie w tych, w tych najmłodszych, w najmłodszych latach. Tak więc to jest naprawdę coś, co powinniśmy no, mocno wziąć pod uwagę i my to też jakby uwzględniamy w naszych programach, naszej komunikacji. Ponad połowa dzieci do drugiego roku życia. Wczoraj słyszeliśmy też taką debatę, ja nie będę w nią może jakoś głębiej wchodził, ale wa- warto mieć to na uwadze, że takie rekomendacje, na których my się opieramy, rekomendacje W H O, rekomendacje Amerykańskiego Stowarzyszenia Pediatrów, Państwo je na pewno dobrze znacie, do drugiego roku życia nie powinno się udostępniać dzieciom urządzeń ekranowych. Natomiast mówię o tej debacie, która toczy się wkoło tego, że ta granica jest postawiona zbyt nisko i że coraz bardziej na podstawie tych badań, którymi dysponujemy, postuluje się, żeby, żeby ta granica była stawiana wyżej, żeby to był czwarty, żeby to był piąty rok. Za tym stoją szereg specjalistycznych badań, których ja teraz nie przytoczę. Zapraszam Państwa oczywiście też do poszukiwań. Zapraszam na nasze strony internetowe, tam też To wszystko przybliżamy, jeżeli chodzi o tę teorię, o ustalenia badawcze, no ale taki jest kierunek tej myśli i myślę, że to powinniśmy też brać pod uwagę w kontekście gier, chociaż wczoraj była na pierwszej prezentacji mowa o tym, że zanim dziecko nauczy się mówić, zanim nauczy się pisać i tak dalej, tak więc różne takie e, kryteria, które jednakowoż powinniśmy brać pod uwagę. W Stanach Zjednoczonych taki jest organizacja i taki ruch, można powiedzieć, obywatelski, rodzicielski, Wait Until Eight, i to nie chodzi o ósmy rok życia, a o ósmą klasę, czyli o poziom edukacji, do którego postuluje się nieudostępniania młodym ludziom smartfonów. No i tutaj jest pewnie większe pole do dyskusji, tak jak wczoraj dyskutowaliśmy o smartfonach w szkole, tak pewnie można dyskutować o tym, czy nastolatek powinien, czy nie, czy jest to dla niego dobre, czy nie, w jaki sposób do tego podejść, ale na szczęście my rozmawiamy o, o tej pierwszej dekadzie zero dziesięć i tutaj te dylematy są pewnie mniejsze. Myślę, że zgodzimy się, a w każdym razie odwołując się do tej wiedzy, którą dysponujemy, że ekrany, szczególnie w przypadku tych dzieci najmłodszych, mogą mieć i mają negatywny wpływ na ich rozwój. Przekłada się to, też szereg badań to pokazuje, na deficyty, jeżeli chodzi o naukę mówienia, pisania, logiczne myślenie, relacje rówieśnicze i tak dalej. Tak więc to jest szereg ważnych przesłanek, które stoją za tym, żebyśmy się tym tematem zajmowali i żebyśmy przyglądali się temu, jakie zasady stosować, ale też bardzo istotne, kiedy faktycznie te ekrany dziecku udostępniać. W kontekście mózgu, w jednej z naszych kampanii ten mózg wręcz obsadziliśmy w roli głównej, żeby pokazać faktycznie, jak ten intensywny kontakt z ekranami, jaki może mieć wpływ nie tylko na, na funkcjonowanie dziecka, ale też i jak może prowadzić wręcz do uzależnienia. I tutaj, jeżeli chodzi o te najmłodsze dzieci, to nie mamy zbyt wielu badań, które pokazują ten poziom. Zresztą wczoraj też profesor Jacek Pyżalski mówił o tym, że jeżeli chodzi o takie stricte uzależnienie, to ta skala, no właśnie, pytanie, czy nie jest, czy nie jest duża, jak mówimy o kilkunastu czy blisko dwudziestu procentach młodych ludzi problemowo korzystających z ekranów. Prawdopodobnie w przypadku młodszych dzieci ten, ten odsetek jest niższy, ale jak przyjrzymy się temu na przykład z perspektywy gabinetów terapeutycznych, poradni, którą prowadzimy w fundacji, relacji innych terapeutów, to to jest poważny problem, który dotyczy już kilkuletnich dzieci. Tak więc na pewno to jest coś, o co, o co znowu musimy mieć na uwadze, musimy zadbać o to, żeby nie było tak, że kosztem relacji w tym kluczowym dla dzieci wieku, kosztem relacji z rodzicami, z rodziną, z rówieśnikami, kosztem rozwoju fizycznego, budowania zainteresowań, wszystkich tych pierwszych kluczowych doświadczeń, że to wszystko się traci na rzecz ekranów. Tak więc tutaj kluczowa jest oczywiście nasza dorosła, rodzicielska obecność, interwencja w sytuacji, kiedy no jakby zauważamy, czy potrafimy odczytać te symptomy, że faktycznie ekrany zaczynają negatywnie wpływać na dziecko, ale przede wszystkim profilaktyka, na którą my stawiamy i nie muszę Państwa do niej na pewno przekonywać, że lepiej temu zapobiegać. I w tym kontekście głośno jest i od lat mówi się o higienie cyfrowej, o tym, jak te zasady higieny cyfrowej powinny dotyczyć no, całej rodziny, ale również powinny dotyczyć tych najmłodszych dzieci. Jeżeli dajemy im dostęp do ekranów, to musimy też zadbać o jakość tego dostępu. O tym jest między innymi nasza kampania i nasz program Domowe Zasady Ekranowe. Tak więc to wszystko znamy, nie przy posiłku, nie przed snem, telefon nie w sypialni, ograniczony czas i tak dalej. I o każdej tej zasadzie można by naprawdę oddzielną prezentację poświęcić, czy oddzielną publikację. No ja sprowadzę to tylko do tego, że za tym naprawdę stoi już konkretna, poparta wieloma dowodami wiedza naukowa, która pokazuje mało tego, że to nieodpowiednie, zbyt wczesne korzystanie z ekranów może mieć negatywny wpływ na rozwój mózgu dziecka, koniec końców na rozwój dziecka, ale że wręcz może mieć nieodwracalny wpływ na ten rozwój. Tak więc to jest nasza ogromna odpowiedzialność i to jest ta wiedza, która jakoś za tym stoi, z której musimy czerpać. Ja mam poczucie, że jesteśmy w takim momencie, że my te problemy sobie wszystkie uświadamiamy. Mówię bardziej jako społeczeństwo, no bo tutaj jesteśmy taką no, wspaniałą bańką, w której wiemy dużo więcej, ale jesteśmy na takim etapie, że tej wiedzy nie przekładamy jednak na praktykę, że ta wiedza też właśnie nie jest tak upowszechniona, tak więc jak mówimy o ekranach, które mają uspokoić dziecko, regulować emocje, jak mają nam, dorosłym, dać czas na to, żebyśmy się zajęli sobą, to lata temu, nie wiem jaka była tego skala, ale słyszałem o takich praktykach rodzicielskich naszych pewnie prababci i pradziadków. No, dawano kiedyś dzieciom do ssania torebkę z makiem, dawano kiedyś z naparstka trochę alkoholu. To jest ten sam efekt i nie chcę iść w te porównania, które wczoraj gdzieś nas też trochę podzieliły, czy można porównać telefon do kokainy w kontekście dyskusji o smartfonach w szkole, ale myślę, że w tej sytuacji takich praktyk wobec dzieci rocznych, dwuletnich w tym momencie rozwojowym to jest bardziej uprawnione. No jakby to ważne, żebyśmy mieli też na uwadze. Tak więc Wyświetlam jedną z tych zasad, żeby jeszcze raz podkreślić, może już nie, nie, nie pogłębiać tego tematu, ale tak zachęcić Państwa do refleksji, do przekładania tego na nasze działania, że być może te zasady, których i tak nie wszyscy znają i które powinniśmy upowszechniać, że musimy je jednak weryfikować, aktualizować, tak żeby one były jak najlepsze dla, dla, dla dzieci. Kolejny taki... Kolejna taka ilustracja zaczerpnięta jest z kampanii i z, i z filmu edukacyjnego Dopamina. To jest taki materiał, który przygotowaliśmy w zeszłym roku i on jest adresowany do nastolatków. Mówimy tam o tym, jak kontrolować technologię. Mówimy też o tym, jak media społecznościowe wykorzystują te mechanizmy, które się, którym poddaje się nasz mózg, jak działa dopamina w kontekście tych wzmocnień płynących z internetu. Tak więc można by powiedzieć, że co, czy też zapytać, co ta ilustracja miałaby ilustrować w mojej prezentacji dotyczącej pierwszej dekady, dotyczącej dzieci od urodzenia do dziesiątego roku życia. Natomiast niestety ona ilustruje jakieś kolejne bardzo niepokojące zjawisko, a mianowicie takie, że te mechanizmy związane z dopaminą, z tym, jak ona działa, z tym, jak nasz mózg reaguje na treści internetowe, dotyczy również tych dzieci, bo dzieci przed ukończeniem nawet dziesiątego, nie mówiąc już trzynastego roku życia, korzystają i to często intensywnie korzystają z mediów społecznościowych, które wykorzystują te algorytmy do tego, żeby jak najbardziej, jak najdłużej utrzymać naszą uwagę przed ekranem. I dzieci to dotyczy, mało tego, że też dotyczy, to tym bardziej ich to dotyczy, e, dlatego że chociażby ta kora e, przedczołowa jakoś tutaj zilustrowana e, rozwija się dopiero w kolejnych latach. Dzieci nie są w stanie kontrolować, czy w mniejszym stanie, bo nawet my dorośli często nie jesteśmy w stanie skutecznie kontrolować e, tych mechanizmów. Mało tego, oczywiście jakoś tutaj już znowu nie pogłębiając tego tematu wystarczająco dużo, też wczoraj może padło na temat dostawców usług internetowych, no ale musimy sobie powiedzieć szczerze, że faktycznie jest tak, że te mechanizmy są często bezkrytycznie wykorzystywane po to, żeby tę naszą uwagę, ale również uwagę dzieci, które korzystają z mediów społecznościowych, zatrzymać. Dlatego te rozwiązania prawne, o których teraz jest mowa, które mają być wdrażane w Polsce, niechby były wdrażane jak najskuteczniej. Niechby dostawcy usług brali odpowiedzialność za to, że dzieci korzystają z tych serwisów, niechby weryfikowano skutecznie wiek, niechby wszystkie funkcjonalności serwisów internetowych, które są adresowane do dzieci, brały pod uwagę ich dobro. Takie są te prawne zobowiązania. Natomiast my jako praktycy, jako nauczyciele, jako rodzice, no musimy realnie na to patrzeć, kibicować temu, żeby to się wszystko wydarzało, ale musimy mieć też świadomość tego, że z dnia na dzień ta sytuacja na pewno się nie zmieni i tutaj bardzo dużo zależy od nas.
Tak jak mówiłem, dzieci, i tak jak Państwo wiecie, na pewno dzieci poniżej trzynastego roku życia, dzieci w wieku nawet przedszkolnym, wczesnoszkolnym korzystają z mediów społecznościowych. To jest bardzo nieodpowiednie, bardzo zagrażające z uwagi na algorytmy, z uwagi na treści, z uwagi na wszystkie te mechanizmy, o których wiemy, rozmawiamy od lat, hejt, kwestia społecznych porównań, tego, że dzieci od, od najmłodszych lat oswajają się z tymi obrazami, wzorcami wyglądu i tak dalej, i tak dalej, wszystkimi tymi wartościami i wszystkimi tymi okropnościami, które można zobaczyć scrollując media społecznościowe, czy których można doświadczyć, bo czasami to są takie mechanizmy, których nie widać, które dopiero, e, które dopiero się odczuwa. I to jest ogromne zagrożenie rozwojowe, to jest ogromne zagrożenie dla dobrostanu psychicznego dzieci, tym bardziej właśnie tych najmłodszych dzieci, bo one tym mniejszym stopniu są w stanie te wszystkie sytuacje kontrollować. Tutaj kilka wyników badań, które pokazują, że już dzieci trzy, czteroletnie, te pierwsze trzy wyniki akurat są wynikami brytyjskimi, ale wiele badań porównawczych pokazuje, że te sytuacje są bardzo porównywalne w krajach europejskich czy nawet globalnie. Trzy, czterolatkowie, taka, taka była interpretacja tych badań, że to się dzieje jeszcze na kolanach rodziców, że to scrollowane są media społecznościowe rodziców, co jest tym bardziej, można powiedzieć, zagrażające, bo co prawda postulujemy, żeby dziecko nie miało swojego ekranu, żeby swojego urządzenia do jakiegoś momentu i to bardzo dobrze, no ale to nie znaczy, że scrollowanie treści, które są przez algorytmy przygotowane, dostosowane do zainteresowań i preferencji rodziców, są jakkolwiek dobrym rozwiązaniem, bo oczywiście jeżeli treści, to tylko te treści, które są dostosowane do wieku dziecka. Natomiast jak wchodzimy już właśnie w wiek pięć, siedem lat, osiem, jedenaście lat, to to już jest większość dzieci, których nie powinno być w tych serwisach. Te serwisy nie są przygotowane dla dzieci, nie zabezpieczają dzieci przed ich negatywnym wpływem. Polskie badania, jest ich niewiele, jeżeli chodzi o tę grupę wiekową. To jest jakaś luka, którą też myślimy jakoś niebawem wypełnić, natomiast dziesiąty rok życia to jest średni wiek tej inicjacji, jeżeli chodzi o serwisy społecznościowe, ale to znaczy, że dużo dzieci poniżej tego wieku z tych serwisów korzysta. Tak więc to jest też ważny kierunek. Jak mówimy, co wobec tego, no to oczywiście rozwiązanie jest, no chciałoby się powiedzieć, proste, no, czyli ono w samej swojej istocie idei jest proste. Nie dawajmy dostępu do mediów społecznościowych małym dzieciom, zachęcajmy do tego rodziców, natomiast do tego, tak jak mówiłem, potrzebna jest świadomość. Świadomość tego, jak bardzo te serwisy mogą być zagrażające, ale też świadomość chociażby tego, co dla nas tutaj znowu wydaje się oczywiste, ale jak pokazują badania z sierpnia tego roku dla Fundacji Digital Poland przygotowane, że nie mamy nawet świadomości tego często, że w ogóle są jakieś ograniczenia wiekowe. To znaczy okazuje się, że co prawda co trzeci dorosły, dorosła osoba w Polsce potrafi odgadnąć albo ma tę wiedzę, że to jest trzynasty rok życia, ale połowa osób wskazuje to źle i tak niepokojąco czy niebezpiecznie. Jak myślimy o bezpieczeństwie dziecka źle, no bo nie wiem, co piąta, co piąty dorosły, em, em, trudno powiedzieć, osiemnaście lat, czyli ponad połowa dorosłych, spośród tych dorosłych duża część to są rodzice, nie mamy tej świadomości. Tak więc to jest coś, co znowu jest naszym dużym zadaniem, żeby uświadamiać, dlaczego to jest zagrażające, ale że też jest jakieś prawo, że też są jakieś regulacje, które powodują, że dzieci po prostu nie powinno tam być. Nie powinno być dzieci z uwagi też na to, i to jeżeli chodzi o media społecznościowe, ale w ogóle o dostęp do, do ekranów, do internetu, taki swobodny dostęp, co jest standardem w ponad połowie rodzin, które udostępniają internet dzieciom właśnie w tym wieku przedszkolnym, wczesnoszkolnym. Bez kontroli rodzicielskiej, bez superwizji rodzicielskiej, bez nawet rozmowy na temat tego, jak, jak szkodliwe treści dzieci mogą tam znaleźć, co w takiej sytuacji zrobić i tak dalej. Tak więc to jest pornografia na przykład, o której znowu wiele dyskutujemy, rozmawiamy, możemy przygotowywać dzieci na kontakt z takimi treściami. Musimy to robić, musimy wiedzieć, że ta wiedza jest najskuteczniejszą profilaktyką, ale nie w przypadku najmłodszych dzieci. To znaczy, to jest moment, kiedy tę wiedzę należy zacząć wprowadzać, ale jednocześnie badania pokazują, że najmłodsze dzieci odbierają pornografię jako brutalną przemoc, nie są, nie są w stanie jej ogarnąć myślą, emocjami. I to może być nie tylko o szkodliwych wzorcach, ale po prostu o, o, o tym, co towarzyszy też kontaktowi z przemocą, czy przemocą w grach, czy przemocą w filmach. I znowu wiele badań, które dyskutują, czy doświadczenia z gier przenoszą się na doświadczenie, czy na działanie, czy na zachowania, czy na postawy i tak dalej. Są badania, które mówią, że tak, inne, że nie, ale to dotyczy starszych dzieci, to dotyczy nastolatków. Nie możemy tego jakby rozważać w tym kontekście, jeżeli chodzi o kilkuletnie dzieci, które grają w gry dla na przykład osób dorosłych i które są przesycone brutalnymi treściami. To samo dotyczy no, wspomnianych już serwisów społecznościowych, YouTube'a, ale przede wszystkim no, mam na myśli influencerów, influencerki, e, oczywiście pewną kategorię tych nadawców treści. Mówimy tutaj o patotreściach, o patonadawcach. Ta granica, jak już też to pewnie Państwo widzicie, się zaciera. Od kilku lat mówimy o patotreściach i ilustrowaliśmy to materiałami. Ktoś pije alkohol, ktoś kogoś bije, ktoś na kogoś zwymiotował, ktoś kogoś uderzył butelką. A dzisiaj to przeszło do mainstreamu. Dzisiaj widzimy na kanapie u Kuby Wojewódzkiego w innych programach telewizyjnych osoby, które zachowują się w sposób patologiczny, które mają patologiczny przekaz i które są popularne wśród dzieci w wieku siedmiu lat, ośmiu lat, dziewięciu lat. Tak więc to jest też coś, na co musimy zwracać uwagę w kontekście bezpieczeństwa najmłodszych dzieci.
My się tym tematem zajmujemy w fundacji, prowadzimy między innymi już od lat taki program Sieciaki. W ramach tego programu dużo materiałów edukacyjnych, książki. Zachęcam Państwa do udziału w webinarze jutro na ten temat. Natomiast teraz pokazuję to tylko dlatego, żeby też zilustrować, że ważne jest, żebyśmy na ten temat rozmawiali z dziećmi, żebyśmy nie dawali im dostępu do tych treści, do których nie powinny, których nie powinny korzystać, ale przygotowywali na te treści. I to jest jeden z pomysłów, żeby ta rozmowa była głębsza niż kilka zasad bezpieczeństwa, niż zwrócenie uwagi na kilka problemów, tak? Tylko żebyśmy rozmawiali o tym, czym jest uzależnienie, dlaczego faktycznie te treści mogą być uzależniające, jak to faktycznie działa na nasz, na nasz mózg, dlaczego te obrazy, które widzimy w internecie, jak wszyscy są bogaci, piękni, wspaniali, nie są prawdziwe, że nie ma tego jednego wzorca obowiązującego e, urody. Jak odróżnić dobrego influencera od złego influencera, pozytywnego od negatywnego, dlaczego hejt jest zły i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest jakiś pomysł na to, żeby, żeby o tym porozmawiać i do tych rozmów i w szkole, i, i w domu bardzo zachęcam. A na koniec, bo zostały mi dwie minuty, e, chciałem powiedzieć o takiej innej perspektywie, a też przy okazji może poszerzyć słowniczek części z Państwa. Ja zajmuję się tym tematem, jak już zostałem zaanonsowany od lat, natomiast e, jakiś czas temu brałem udział w audycji radiowej i, e, i tam zostałem zaanonsowany. No właśnie Łukasz Wojtasik od lat się zajmuje, no to wytłumaczy nam, czym jest phubbing. No i to jest ten pierwszy moment, pierwszy raz, kiedy usłyszałem <laughs> o tym terminie. E, e, jakoś z tego wybrnąłem, natomiast, e, natomiast e, to jest faktycznie, jak się okazuje, problem, którym w fundacji, którym osobiście też się zajmujemy od dłuższego czasu. Te zjawiska, te, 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 te terminy gdzieś się pojawiają, dobrze jest je znać, żeby jakoś tak świadomie uczestniczyć w tej e, debacie. I tak więc phubbing z połączenia phone i snubbing, czyli to są te sytuacje, kiedy e, telefon plus ignorowanie, czyli kiedy e, patrząc w telefon, czy poprzez kontakt z telefonem ignorujemy e, inną osobę. Tak, czyli sytuacje, które są jakoś naszą codziennością, natomiast mówi się o tym dużo w kontekście postaw rodzicielskich. I ten, jakkolwiek nie jest ten termin zarezerwowany, to mówi się też o tym parental phubbing, czyli o takich sytuacjach, kiedy, kiedy jako rodzice małych dzieci, patrząc w ekrany, czy poświęcając uwagę ekranom, nie mamy tej uwagi dla dzieci. I, i to jest... Mówimy o bezpieczeństwie czy o wpływie telefonów na te najmłodsze dzieci, tak więc no przede wszystkim koncentrujemy się na tym, co robi telefon czy ekran dziecku, kiedy trzyma je w rękach, czy kiedy samo na nie patrzy. Natomiast to jest bardzo ważny aspekt też tego problemu. I mówiliśmy o nim już jakiś czas temu w tym kontekście, że, że to jest modelowanie zachowań, że dzieci obserwują rodziców i faktycznie powtarzają powtarzają te zachowania. Wczoraj była też mowa o tym, że, że doktor Flis mówił o tym, jak dobrze pamiętam, że faktycznie w tych rodzinach, które trafiają dzieci do gabinetów, kiedy problemowo korzystają z ekranów, to faktycznie tam zazwyczaj rodzice też problemowo korzystają z ekranów. Tak więc to jest jedna rzecz. Ale druga bardzo istotna kwestia to jest taka, że jest coraz więcej badań, już takich zweryfikowanych, skończonych badań, które pokazują, że dziecko cierpi na tym naszym kontakcie z ekranami dlatego, że nie buduje się relacja z rodzicem, czyli coś, co jest kluczowe dla poczucia bezpieczeństwa, dla budowania potencjału dziecka w tych pierwszych dniach, tygodniach, miesiącach, no i koniec końców latach życia. Jest szereg badań, które pokazują na przykład jak zwyczaje laktacyjne, gdzie matki korzystające z ekranów, gdzie, gdzie te deficyty dzieci są wyrażane kon- konkretnie w liczbach. Dotyczy to oczywiście ojców, tak więc gdzieś porówno w tych przekazach, które przygotowaliśmy, pokazywaliśmy to na różnych etapach też życia dziecka, od tego niemowlęcego po jakieś kolejne lata, tak więc to miejmy też na uwadze i oczywiście to ważne jest bardzo duże zrozumienie dla tego, jakim wyzwaniem jest rodzicielstwo, jaką rolę pełnią dla rodziców te ekrany. Dużo dyskusji mieliśmy na ten temat, jak tę kampanię opublikowaliśmy, ale jednocześnie wiedząc o tym i mam przekonanie, że wielu rodziców nawet, którzy dyskutują, którzy tłumaczą, którzy opowiadają o tym, jak te ekrany są ważne, jak trudno je odstawić, jeżeli wiemy, jak to jest potencjalnie krzywdzące, że ta krzywda, że te deficyty mogą być wręcz nieodwracalne. Jeżeli wiemy, że na przykład, okej, telefon nam może pomóc przy przewijaniu dziecka, dlatego skorzystamy z niego, ale jeżeli wiemy, że wtedy nie buduje się ta podstawowa relacja, kontakt z dzieckiem przez dotyk, przez wzrok i po prostu dziecko od samego urodzenia na tych ekranach i na tych naszych zachowaniach traci, to mam poczucie, że te postawy rodzicielskie mogą być inne, że znajdziemy sposób, możemy podpowiadać sobie nawzajem sposób, jaki, to już ostatni slajd i taki pozytywny obrazek, jak możemy zagospodarowywać te ekrany my, jak możemy je udostępniać dzieciom, tak, żeby to było bez straty, a wręcz z pożytkiem dla nich. Bardzo Państwu dziękuję.